Kochana, jeżeli pragniesz, aby Twoje życie wyglądało inaczej i chciałabyś dokonać w nim karmiących zmian, ale czujesz, że tkwisz w miejscu i trudno jest Ci zacząć działać, to zapraszam Ciebie na mój kurs Nabierz mocy do zmian w 7 dni. W tym kursie ja pomogę Ci nabrać mocy do zmian, żebyś poczuła odwagę, żebyś poczuła zaufanie do samej siebie, żebyś poczuła pewność, że poradzisz sobie ze wszystkim. I przede wszystkim, żebyś wiedziała dokładnie, jakich zmian potrzebujesz dokonać, żeby żyć dobrym, przyjemnym, szczęśliwym życiem, takim, które jest naprawdę Twoje. Ja sama dokonałam takiej życiowej zmiany i w tym kursie dzielę się z Tobą swoimi najważniejszymi wglądami i praktykami, które mi w tym pomogły. I wiem na pewno, że to pomoże również Tobie. Bo ja wiem na 100%, że Twoje życie może być wspaniałe, wystarczy wiedzieć, jak się za to zabrać i w tym kursie dokładnie pokażę Ci jak.